Hej kochani, z tej strony Małgosia Dudzińska. Zapraszam Was serdecznie na wiosenny YouTube Hop 2021 Kwiaty we włosach, Hoplandia. Mamy mnóstwo wspaniałych sponsorów oraz cudowne nagrody, dlatego też serdecznie zapraszam do przyłączenia się do zabawy, bo warto. Zasady są proste, znajdziecie je w opisie filmu, a nasza zabawa trwa do 15 kwietnia. Ja postanowiłam przywołać wiosnę taką lekką, delikatną kartką Hello Spring. Szczerze Wam powiem, że kartka przygotowana jest z jakichś tam ścinków papieru w formacie DL. Są to papiery z UHK Gallery, troszkę elementów z Lemon Craft. Tutaj mam dwie warstwy przygotowane. Ta warstwa jest obszyta, wycięte kółeczko w środku, tak z boku, w sumie nie w środku, tylko z boku i drugie przycięte na wymiar do tego. Tekturki Blumar Designs, piękny wiosenny wianek, kurczaczki oraz napis Hello Spring będą super pasować na moją kartkę. Oczywiście jakieś tasiemki, brokaty, listki, kwiatki i inne dodatki, które będę używać do dekorowania kartki. Pierwszą warstwę podklejam taśmą dwustronną. Potem sobie jeszcze oczywiście użyję kleju, jak będę naklejać na bazę, ale na razie podkleję to po prostu taśmą dookoła. Ja zazwyczaj najpierw buduję tę kompozycję na warstwach, że tak powiem, a dopiero później całość naklejam na bazę. Ok, pierwsza warstwa jest już oklejona taśmą. Drugą warstwę będę podklejać na kosteczki dystansowe. Możecie sobie tutaj użyć taśmy dwustronnej, tekturki, czegokolwiek, po prostu co macie pod ręką. W środek pójdzie oczywiście to kółeczko jasne. Wybrałam taki jasny, fajny, ceglany papier z Lemon Craft. Będzie fajnie tutaj pasował i ten środek, ta kompozycja, tutaj zamierzam przykleić właśnie te kurczaczki, będą na tym fajnie wyglądały. Nie chciałam zostawiać samego tego zielonego, bo troszkę wydaje mi się za ciemne by to było. Kto mnie zna, to wie, że ja lubię takie jasne, pastelowe kartki, więc zawsze gdzieś tam dużo tego jasnego koloru się pojawia.
Ta kartka będzie taka typowo wiosenna, fajna w zieleni, w żółtym. Myślę, że fajnie to wyjdzie. Tutaj użyję sobie tego wianuszka. Piękny, delikatny, z fajnymi kwiatami. Kwiaty we włosach, kwiaty na kartce, kwiaty na wianuszku. Tutaj sobie go przytnę, tak żeby mi fajnie pasował do tej kartki. Będzie taka troszkę inna kompozycja. Jeszcze odrobinę trzeba przyciąć. Super. A do środka, tak jak już mówiłam, pójdą te kurczaczki. Fajnie będą wyglądać tutaj. Dobra, teraz sobie podkleję. Wianek podklejam na kleju. Jest to klej Magic, tylko ja sobie przelałam do tubki takiej mniejszej z precyzyjną końcówką. Dużo lepiej mi się pracuje z taką tubką. Klej się nie wylewa. No i można malutkie elementy przykleić. Pierwszego kurczaka przyklejam również na klej. Natomiast tego drugiego przykleję sobie na kosteczki dystansowe, żeby stworzyć taką dodatkową warstwę. Będzie to też fajnie wyglądało. Te kosteczki podklejam tylko z jednej strony, no bo wiadomo, że z drugiej troszkę ten kurczaczek będzie nam zachodził jeden na drugi. Teraz przygotuję sobie listki, które wycięłam z papieru. Tutaj mam listeczki akurat z Lemoncraft oraz listki wycięte wykrojnikami Lady E. Kwiatuszki papierowe, tutaj są różne różyczki, jeszcze jakieś tam inne, Sweetheart chyba się nazywają, malutkie, w fajnych wiosennych kolorach. Mam tutaj taką vintage'ową wstążkę zieloną oraz sznureczek i zrobię sobie kokardkę, która będzie fajnie zdobiła też moją kartkę. Kolor akurat tej wstążki super mi pasuje do odcienia papieru, który używam jako tą pierwszą warstwę. No i teraz zaczynam już powoli sobie tą kompozycję budować. Oczywiście listeczki piękne, zielone, no bo jak wiosna, no to muszą być kwiaty, muszą być listki, motyle, wszystko się budzi do życia, więc tego zabraknąć nie może. Zresztą jak sama nazwa wskazuje, mamy tutaj kwiaty we włosach YouTube Hop, więc tych kwiatów musi być dużo.
U mnie, jak widzicie, wiosenne kolory na kwiatach, zieleń, żółty, biały, pomarańczowy. Fajnie wszystko ze sobą pasuje. Powiem Wam szczerze, że tutaj troszkę idę na żywioł, jeżeli chodzi o to dekorowanie. Mniej więcej sobie wcześniej zaplanowałam tą kompozycję, jeżeli chodzi oczywiście o wianek i kurczaczki, natomiast jeśli chodzi o kwiaty, listki, to idę na żywioł. Tutaj, jak zawsze wspominam, oczywiście nie bać się przyklejać jedno na drugie, budowanie warstw na tym właśnie polega. Coś przykrywamy, żeby coś było na wierzchu, ale później tworzy to całą taką fajną kompozycję. Jak widzicie, ja też tutaj próbuję, przykładam te listki, gdzie mi to będzie pasować, gdzie będzie fajnie wyglądać. Też trzeba po prostu wyczuć, żeby ta kompozycja fajnie wyglądała, żeby była lekka, żeby wszystko do siebie pasowało. Też czasami uważam, że mniej to lepiej. Trzeba po prostu umieć przestać, że tak powiem. Jeszcze oczywiście listki i gałązki z wykrojników. Tutaj mam akurat takie jasne, które fajnie też rozjaśnią mi troszkę tą kartkę. Możecie użyć też gałązek tekturkowych. Generalnie możecie użyć cokolwiek macie. Przyznam się szczerze, że wiosna to jest ulubiona moja pora roku. Czekam na nią z wytęsknieniem. U nas za oknem wprawdzie już jest troszkę wiosennie, ale czekam na tą prawdziwą, prawdziwą wiosnę. Oczywiście motylki. Tutaj sobie wycięłam jeden mniejszy, jeden większy. No i napis Hello Spring. Wstążeczkę oraz kwiaty podklejam na klej na gorąco.
Tutaj staram się tak troszkę mieszać te kwiaty kolorami, żeby nie było, że po prostu wszystkie żółte są obok siebie, tylko staram się je tak układać na przemian troszkę, żeby fajnie wyglądały. Możecie również stworzyć swoje kwiaty. Też będą super wyglądać na kartce. Malutkie kwiatuszki fajnie uzupełniają kompozycję. Pasują też do tych kwiatuszków akurat u mnie na wianku. Też właśnie pod napisem starałam się wybrać kwiatki, które są mniej więcej tej samej wielkości, dlatego że na wierzch będę przyklejała ten napis. Jeżeli jeden byłby większy, drugi mniejszy i tak dalej, to później ciężko byłoby mi ten napis przykleić. Zobaczcie, już fajnie to wygląda. Teraz sobie przykleję jeszcze motylki. Tego motylka przykleję tu na górę i fajnie zakryje mi końcówkę tego wianka. I drugi motylek pod spodem, troszkę większy. Białe gesso, żeby troszeczkę rozjaśnić te kwiaty. Tak jak mówiłam, ja lubię takie jasne, pastelowe kolory, więc tutaj będę zawsze rozjaśniać po prostu gessem. Możecie również użyć białej farbki akrylowej, jeżeli chcecie, lub po prostu zostawić, jeżeli odpowiadają Wam takie bardziej ostrzejsze kolory. Tutaj może tego tak nie widać, ale te kwiaty są fajne, takie naprawdę mają żywe kolorki. Troszkę listki też rozjaśnię. Listki i kwiatki. Przykleję sobie teraz ten napis tutaj na wierzch. Fajnie też właśnie ta tubka się sprawdza przy naklejaniu napisów, ponieważ ta końcówka jest taka precyzyjna, więc super tutaj odpowiednią ilość kleju można nałożyć.
Fajnie to wygląda, jest ta kartka taka warstwowa, przestrzenna. Mam też tutaj taki mech, oczywiście nieprawdziwy, <laughs> więc sobie troszkę dodam. To też będzie taki element wiosenny. Fajnie wygląda na pracach właśnie, czy też wielkanocnych, czy wiosennych. Tutaj się sprawdzi. Gdzieś tam w jakieś zakamarki można zawsze coś tam zatkać i fajnie wygląda na kartce. Teraz sobie troszkę tutaj kleju dam i będę uzupełniać tą kompozycję o kuleczki, takie malutkie kuleczki styropianowe. Troszkę może cekinów jasnych, no i później oczywiście trochę brokatu. Ja się uzależniłam po prostu od tych kuleczek. One świetnie właśnie nam uzupełniają tą kompozycję, fajnie wyglądają, dodatkowa warstwa. Ja mam akurat te kuleczki z odrobiną brokatu, więc one jeszcze dodatkowo się błyszczą. Kilka cekinów. Ja mam tutaj takie jasne cekiny, więc będą fajnie nam pasować. Tutaj motylki mają odrobinę tego różu, więc te cekiny też będą fajnie wyglądać, współgrać. No i oczywiście odrobinę brokatu. Ja sobie zamówiłam kilka pudełeczek w różnych kolorach, takiego tak zwanego chunky glitter. Tutaj użyję taki złoty. Nie jest to typowo taki bardzo złoty, złoty. Bardziej takie troszkę może jakby stare złoto. Biała farbka, oczywiście kilka chlapnięć na koniec. Mieszam sobie farbkę z odrobiną wody. Nie może być to za rzadkie, nie może być za gęste, ponieważ te chlapnięcia wtedy nie będą wyglądać zbyt fajnie. Mały pędzelek. Podłożę sobie kartkę pod spód i jeszcze na swoją kompozycję przyłożę tutaj kawałek białej kartki, żeby nie pochlapać tych kurczaków.
Zobaczcie, i moja kartka jest już prawie gotowa. Fajna, warstwowa, delikatna. Szybka kartka. Mam nadzieję, że uda mi się przywołać tą kartką wiosnę i słońce zostanie już z nami. Że będzie fajnie, cieplutko. Jeszcze tylko podkleję sobie ją na bazę. Oczywiście, tak jak mówiłam, dodatkowo klej. I gotowe. Mam nadzieję, że mój filmik Was odrobinę zainspiruje. Postanowicie również przywołać wiosnę. Może jak będzie nas więcej, to wiosna szybciej przyjdzie. Oczywiście zapraszam Was do zabawy, do tworzenia, bawienia się z nami oraz zapraszam na kolejny filmik.